No ładnie, ładnie idzie, ładnie dajesz, o. O, faktura. O i poszło jedno pudło. Witam wszystkich Z pamiętnika Rolnika Zero. Witam w odcinku trzydziestym szóstym, pechowym. <laughs> Dosłownie pechowym, już nie będę mówił, ile razy to nagrywam. Po prostu to mam tylko dla siebie, na moich nerwów. Co u mnie na gospie? Jak widzicie, kurde, jeden kontener zabrany. Ja biorę się do składania drugiego ki, ki mojego kierowca. Jeszcze w międzyczasie dzisiaj ma coś przyjechać do mnie jakimś tam, kurde, sprzętem, ale to poczekamy. Yy, I będziemy się widzieć. Krówki, jak widzicie, nakarmione, mają jedzonko. H T Z przygotowane do żniw, bo dzisiaj zaczynam żniwa. Pan Roman już pojechał do pana Michała po kombajn, a ja odpalam i się przestawiam. Co przyjechało? Nie. Przyjechało też? O, jeszcze transport mnie czeka. O Boże, Boże. O nie, znowu ty. Ja pierniczę. E, no, hello, hello. No, co tam masz znowu dla mnie? No, ja pierniczę, dobra. O Jezu. Dobra, ten, ten, znowu ten gość poprzedniego odcinka. Po, excuse me, man, please stand up one minute i tyle. Ja pierniczę. Znowu ten gościu. No nie chodź za mną, kurde talencie. Powiedz mu, że my nie chodzi. Idź z kabiny, kam, kabin, machen, trachalachen, do kabiny idź, no idź do kabiny, no. Rozumiano, kapit, kapit? Dobra, co za ziomek to jest? Co mi tu w ogóle poprzywioziła? Ta Helga, kurwa, z tym, z octem. Dobra, jakiś silnik, co to w ogóle jest? O, no. <laughs> Ja pierniczę, znowu zabawa będzie, kurde. Remoncik, oponki jeszcze zdrowe, zdrowe. Kolejne, widzicie, H T Z. O, na to czekałem. No nie, no, <laughs> no pierniczę. No możecie to zrozumieć. Mówisz do nich, że chcesz pług ciągany. To nie, dadzą ci pług, kurde, zawieszany jeszcze z, nie wiem, z czymś, kurde, nie? Please, please, stand, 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 stand up, kurde. Zaraz ci pokieruję tam, kurde, maszynę, kurde, tą machino, ty, ble, ble, ble.
Dobra widzowie, ja tutaj <laughs> ustawiam go, a jeszcze tylko wam powiem, co z gośćmi, może tak szybciutko, bo mówię, dzisiaj nie zaczynamy żniwa. U mnie e, tutaj generalnie się nic nie dzieje. Kirowiec jest składany, bo generalnie właśnie za ten sprzęt myślałem, że trochę będzie inaczej, ale tak się dogadaliśmy, że ten kirowiec mój idzie na sprzedaż. Mianowicie on idzie do Helgi i Otta, a ja zabieram tamte trzy sprzęty. No to mi się lepiej opłaca, a tutaj kirowiec, no wiadomo, jest po kapitalce, sami widzieliście jak on, że chodzi wszystko. No ale no, nie oszukujmy się, jak widzicie na koncie trzy tysiące dwieście, to nie ma się czym popisać, skoro także no muszę kombinować, muszę kombinować sprzętem, a później jeszcze mnie czeka po żniwach zawieźć, odstawić panu Michałowi ten wreszcie przyczepkę, e, tutaj drugą tą przyczepkę do beli, no i jeszcze ten jeden kontener wziąć, ależ może go samemu go zawiozę, jak podłączę taką maszynkę. Dobra, widzimy się. O, już znowu leci ten cymbał, ja pierniczę. Dobra, widzimy się później. Hejo. Ale tu kurde trzepocze, ja pierniczę, trzepocze jak nie wiem. Nie wiem, czy pan Michał już chyba nie wiedziałem, powiem ten, czy już pan Michał dał kombajn panu, panu kurę Romanowi, ale nie wiem, zobaczymy. Tak po śladach widzę, że chyba coś tutaj jechało, także wstawiam, że już Roman swoje dzieło zaczął. Wiesz, jak przyczepka już stoi, także tu już się widzę rozłożył. A nie, już zaczął, dobra. O Jezu, tu rzuca. Jak widzicie, muzyczki jak nie ma, to dalej nie ma. <laughs> Radio kupione za parę stówek, a nie założone już, kurde, już tyle czasu, nie? Dobra, co, czekamy chyba. Dobra, ja może tak mniej więcej jeszcze coś, jak tutaj, o, wejdę sobie w tej strony. Jeszcze tutaj, o, na piękną skarpę. Pociągu nie ma? Nie ma żadnego, dobra. Tak, o, mgiełka się już robi fajna. A tam jest pan Roman.
Co tu mam jeszcze powiedzieć w ogóle? Co, jak widzieliście w dzisiejszych zakupach, co przywieziono mi od Helgi i Otto, oczywiście, których pozdrawiam. Jest przyczepka do kontenerów. Mam nadzieję, <laughs> że ta będzie tym razem dobra. Może się dzisiaj jeszcze może uda mi się ją podłączyć, jak ten ostatni kontener zawozi panu Michałowi. No i jeszcze taki mały pomysł jeszcze z panem Romanem, tak wejdę w słowo, żeby, za przeproszeniem, wejść w taką współpracę lekką. Pan Roman mi sam to zaproponował generalnie, żeby, kurde, założyć razem wspólny taki interes, nie? Nie wiem, co byście może, nie pytałem w sumie do was, do widzów, co byście zrobili właśnie na moim miejscu, nie? Czy by weszli taki układ, że na całym placu jest cały nasz sprzęt, typu ciągnik Romana, ten oczywiście Z T E, co mu dałem, wszystkie jego maszyny, bo on mówi, że te budynki będzie chciał też posprzedawać i niedługo już gadał z siostrą, że będzie w ogóle chcieli się stąd wyprowadzić, nie? Dlatego niedaleko, niedaleko. Mówi, że się o jakiejś kurde kolonii, czy coś w tym stylu, nie wiem. To, to, to jeszcze wam nie powiem, bo to pan, no wiecie jak pan Roman jest, nie? Tak, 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 jak się mówi, jakiego słowa. No także zobaczymy, co będzie się działo. A co do mojego sprzętu, co przywieziono? No tak mówiliśmy, drugi jest H T Z, ale tamty H T Z był silnikiem szóstki rzędowej, szóstką rzędową, ale o mocy prawie trzystu, o mocy prawie trzystu kucy. No, że jest różnica praktycznie, no jeszcze raz tyle, bo ten mój H T Z ma sto osiemdziesiąt, no wiadomo, że jeszcze będę mówił, jak będę go rozkładał, to jeszcze tam z tą pompą trochę powa-, powalczę i może na dwieście czterdzieści uda mi się, bo tam widziałem filmiki są, że na dwieście czterdzieści go dają, dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści. No ja ten czerwony, co dałem synowi, kurwa, najstarszemu, e, starszemu, już kurwa, tak tyle synów, że już tam człowiek nie wie, którym synowie gada. <laughs> Tam też był na dwieście czterdzieści kucy. Tamty H T Z, ten czerwony, co kurde przegrał przepychanie. No, także tutaj była moc podobna. Opony się kończą, także widzicie, kurde, no, bieżnika prawie nie ma. Opony przyjdą też do wymiany. No, w tamtym ciągniku, co przywiezione, no te są podobne, chyba na ten sam, chyba są tak same opony, kurde, rozmiar. To tam są jakieś inne felgi, bo on jest jakiś bardziej poszerzony, nie wiem, ale no tak wygląda bardziej. Także zobaczymy, co będzie się działo pod tym względem. Jak widzicie, pług obrotowy. No, pług obrotowy nie wyszedł. No, miał być ciągany, specjalnie właśnie chodziło mi, żeby był ciągany. No ale no, przywieźli mi co innego. No. Ale wziąłem. Jedyne, co nie wziąłem, to ten lemiesz prze-, przedni, bo to nie pasuje mi, no tym bardziej, że do Kirosa, e, miał być założony do Kirosa, nie? Jak do tego H T Z, co ma z przodu siłownik. Ale tamten lemiesz za duży jest, kurde, tam jest trzy, prawie trzymetrowy, to gdzie ja bym, kurde, jeździł tu po pół, pół metra by wystawały, to mu się nie opłaca, nie? Jak widzicie, pan Roman kosi. Co, ja nie będę was zanudzał.
Oczywiście, jak pan Roman załaduje, parę kursów, jak się mówi, zrobimy. No i będę jak po żniwach u mnie. <laughs> Będzie trzeba coś dalej kombinować. Do później. Dobra, zaczynamy, zaczynamy sypać. Także soja dwa tysiące dwadzieścia chyba? Już kurde, czy dziewiętnaście, ja pierniczę, ja już nawet nie pamiętam nawet tego wszystkiego. Rozpoczynamy na swoim polu. Pierwsze żniwa na Sobolach. Dobrze mówię? Pierwsze? Może drugie? <laughs> Podjedziemy dalej. Ja jeszcze chwilę zaraz pogadam z Romanem, jak nasypię. Podłączamy ciągniki, żeby nas było słychać. Masz suchutkie? Suchutkie. Chodź tu, panie Romanie. No co, zaklinował się pan, tak blisko podjechał. O, ten Roman, ten Roman. To, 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 to. Chodź tu, panie Romanie. Ile, panie Romanie? Co, suchutkie to jeszcze, tylko suchutkie, nie? Sprawdzałem. No, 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 suchutkie, no a co ty myślałeś, że co to, ja będę jakieś kurde niedobre? No przecież ja wiem, kiedy kosić mam. No panie Romanie, ja tu do pana mówię, pan mi się tu obraca, no. No bo wiesz, ja szukam jakiejś łani fajnej, nie? Na ulicy albo tutaj. Przecież to jest pole, gdzie pan szuka tutaj łani? No ale wiesz, no może być wszędzie, nie? Aj, panie Romanie, panie Romanie, raz. Z pociągu wyskoczy na specjalnie dla pana. No wiesz, no bym się nawet nie zdziwił, nie? To tak samo jak te perfumy, co ostatnio kupiłem. Nie, nie, nie mów pan znowu, że pan coś znowu kupił i będzie z tego jakieś kuła dziwna draka. No chłopie, no słuchaj tego, no. Ostatnio pojechałem do takiego sklepu A B C, coś w tym stylu, nie? Tutaj niedaleko, nie? Patrzę, jakiś tutaj gościu podchodzi, klepie mnie tutaj z tyłu i mówi coś tam bla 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 bla. Mówię, kto to jest? Chyba cygan. Mówię, taki opalony, kurde, na murzynka prawie, nie? Mówię, a co pan tutaj ma, nie? Ale tak patrzę, tak wyciąga takie pudełeczko, takie ładne, szklane, takie elemenciki ładne, co spryskuje, mówię, tutaj perfumki, perfumki, nie? No to mówię, no elegancko, mówię, po tych moich randkach będę mieć trzecią, no to kurde, no w sam raz, nie? No mówię, biorę, biorę, panie, tutaj ile ja, psiknął mnie raz, mówię, hmm, drugi raz psiknął, mówię, no kurde, aż się samemu podjarałem, że tak powiem brzydko, nie? No dobra, tutaj kupiłem, dałem mu te dolce, dolce, jak to się mówi, poszedł, zawsze, mówię, przytkałem, mówię, dobra, no to idę do tego sklepu A B C, nie? Jak mówiłem wcześniej, nie? No i tak stoję sobie przy tej ladzie, wziąłem sobie te zakupki, no i ta pani tak czuje, że coś tam tym, wciąga tym noskiem i wciąga tym noskiem, nie? Mówię, kurde, katarek ma, czy coś, coś brała? No nie wiem, no. Może chora jest, nie?
Ona tak mówi, ale od pana ładnie pachnie. No ja mówię, no ja wiem, nie, nie. Tylko mówię, kurde, no aż tak dziwnie, że tak mówię. Ona takie zaczęła oczka do mnie takie dziwnie patrzeć, jej oczka się zaświeciły, moje przegasły. Mówię, o co chodzi, nie? No wie pan, o co chodzi, ja już jestem stary, to ja, wiesz, ja nie wiem, kiedy patrzą kobiety na mnie, kurde, za przeproszeniem fajnie, a kiedy, kurde, odrażająco, nie? No ale no nic, wyszłem z tego sklepu, idę sobie przez tutaj, przez wichurkę moją, nie? Zaczęły psy na mnie szczekać, kurde. Drugie zaczęły za mną lecieć. Kurde, jeden mnie dopadł, kurde, zaczął mi tutaj smyrać za przeproszeniem tym swoim pitoczkiem po mojej nodze, kurde, nie wiem, o co chodzi. Tutaj drugi jakiś Rottweiler, mówię, o nie, no uciekam, mówię, nie wiem, co coś mi dzieje, nie? Ja wpadam na gospę, szybko bramę zamykam, żeby mi te psy nie dopadły, nie? A tu wszystkie moje kurczaki, kurde, te świnie, co miałem puszczone, jak mnie dopadły? Panie Boże, ludzie, ja nie wiedziałem, co się dzieje. Siostra krzyczy, syn, co się dzieje? Ja mówię, co się dzieje? Ja sam nie wiem, ten mi gdzieś tutaj po twarzy mi to pluje. Boże, ludzie, ja więcej takich perfum nie chcę. No Boże, proszę pana, co za historia mnie znowu dopadła? Kiedy to się wreszcie u mnie skończy? No panie Romanie, <laughs> ja jestem w szoku. Ja, ja czuję od pana taką, kurde, dziwny jakiś, kurde, zapach, no to może jakieś hormony były, albo feromony, kurde, pan dostał tych perfumów. No panie, ja nie wiem, no ale no już nawet krowy na mnie na fajnie buczały. Już mówię, no kurde, no ja jestem przystojny, lusterko widzę, nie? Ale no aż nie wiedziałem, że aż tak. No strach, strach wychodzić teraz na miasto, nie? No bo boję się z nimi pryskać, z drugiej strony, no fajnie pachną, nie? No nie, no panie pachną, ale to ja, ja bym nie ryzykował, ja bym nie ryzykował, no. No do więzienia bym nie poszedł z tymi perfumami, na pewno, bo współczuję panu. No ja też tak myślę, nawet na komisariat będę się bał, ciepło, jak wypiję i będę chciał się sprawdzić, no będę się bał, bo to mi wszyscy się, te ci skazani na mnie rzucą, nie? No, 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 tak może być, panie Romanie. Dobra, panie Mar Romanie, jadę to, jak mówi, zawieź pierwszy kurs, a pan dalej kosi sobie dalej, tak? Okej? No dobra, no to dobra, ja jadę kosić i już, no, no hej. Och, ten Roman, Roman, jak widzicie, kolejna, kurde, dziwna historia, no ja pierniczę. Co za człowiek, dobra, jadę, bo... <laughs> Nie, no nie mogę z niego, no nie mogę, ten Roman.
O, no bo tu jak widzicie, w międzyczasie coś wyciągnąłem. Później spróbuję właśnie, jak już skończę te żniwa, podczepić za pomocą tamtej przyczepki to i zobaczymy, czy będzie działało. Jak widzicie, tutaj szybciutko tak pokazuję z gospy. Silniczek odstawiony. Tak on wygląda, ta V sześć, ta V sześć, co ja mam, ta rzędowa szóstka o mocy dwustu osiemdziesięciu kucy. Tutaj jak widzicie, no, ma takie same praktycznie oponki ma, ale jest, jak widzicie, troszeczkę poszerzony. Jest szerzej ma ustawione te felgi, nie wiem czego. No i widzicie tutaj, o, na przykład ma już te haki. Ja mam jeszcze te stare za, za, zaczepy, ma już na hakach jest, siłownik ma, widzicie, też tak samo. O, klimatyzacja, nie wiem, czy sprawna <laughs> się okaże wszystko. Ale trochę będzie roboty, no to zima jest, można coś robić, nie? Nic, ja wysypuję. Ten pierwszy, bo tam Roman mówi, że prawie skończył. Że prawie skończył, no to jak to się mówi, bierzemy się. Niech leci, siloski działają, najważniejsze. Będzie? Dobra. No to jedziemy. Kurs numer dwa. Hop, hop, hop. O, to już trochę Roman dał popalić. O, czeka Romaninho. Romaninho. Idę plandeki poskładać. No, uwaga Roman, bo jak cię kurde walnę niechcąco. O, dobra. Dobra, idę sobie do Romana podejść. To. To jak, panie Romanie?
No co, dobrze, dobrze, już prawie końcówka, no ostatni przejazd będzie, nie? Ale to nie wejdzie tobie na pewno, nie? Panie Romanie, pan zawsze musi się obracać? No bo ja dalej szukam tej łani swojej, nie?
Panie Romanie, nie na polu. Poczekaj, panie Romanie, muszę odjechać trochę. O, ten Roman i jego łanie.
A nie wiem, tego jest... Panie Romanie, jak to pan jest możliwe, że pan jest tutaj, a kombajn sam sypie, kurde? Pan powinien w kombajnie być i sypać dopiero, a pan jest tutaj.
Bo wiesz, ja to taki patenty na ten stary mam kombajn już.
A,
Bo wiesz, on jest stary, ale tam pan Michał zamontował taki czujnik, że jak on widzi przyczepę, to dopiero ładuje.
a, jaki bajer, a? Powiem panu, jestem w szoku, nie?
A widzi pan, stanę, ale jarę, nie?
No, dobra, panie Romanie, ja jadę ten ostat... przedostatni kurs zrobić, pan kosi, no i myślę, że będziemy wtedy się żegnać już, nie?
No dobra, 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 no to hej wam, hej wam.
Jeszcze mówię, że już nie kończę, Jezu, ten Roman mówi, żeby jeszcze jeden kurs, a ten się żegna już. O Jezu, Roman, Roman, Roman. Dobra, widzimy się później. O kurde, pan Roman już jedzie. O dobra, to się nasypie mi. Kurde, muszę jeszcze tą... Dobra, jak sypie mi tutaj. O, za daleko wyjechał. Kurde, mówiłem, mógł się zatrzymać. Ja się do niego podczepię. Ty, Roman, już lepiej nigdzie nie jedź, kurde. Ja tu spróbuję się ustawić. Niepotrzebnie podjeżdżał, kurde. Teraz ja będę się męczył. No tej rury nie widzę. Sypie, nie sypie? O, dobra, sypie, dobra. Ciekawe ile ma. Trzeba jeszcze spytać Romana. Kurde, nie, bo jeszcze... O, jest pan Roman. I co, panie Romanie, dużo tego pan ma?
No już koniec, jest koniec już.
To już więcej nie ma? A, kurde, masz. Myślałem, że trochę tego więcej będzie. O, a, aj, kurde, jeszcze raz to sypało.
No, no trochę jest tego, nie?
Nie no, kurde, panie Romanie. Dobra, i to pole skończone jest, tak?
No skończone, skończone jest, nie?
No dobra, panie Romanie, ja dziękuję z, tej, z, z mojej strony. Niech pan jedzie do pana Michała, ja później po pana przyjadę, okej?
No dobra, dobra.
Dobra, jak pan Roman jedzie. O, najpierw musiałem do protokola jechać, tak sobie to nawinę. Dobra, co, nie będę zanudzał tą dróżką z powrotem, to widzimy się na gośpie. Ja mam jeszcze nie nagrywać, ale już tą końcówkę no muszę, no nie mogłem wytrzymać, ja musiałem to sprawdzić, czy to będzie działało tak, jakbym chciał, czy nie.
O, no fajnie. O, no, <laughs> wzięło, wzięło, mam nadzieję, że się wzięło. <laughs> Także, no, jest dobrze. Można powiedzieć, że jest dobrze. Kontenery łapie. Zobaczymy jeszcze, jak kurde z możliwością odczepienia. Troszeczkę minus tego, że nie można sobie tym ramieniem za przeproszeniem działać, ale łapie kontenery. To jest najważniejsze. Także ja wstawiam go tutaj do garażu, a jutro, jutro albo pojutrze, a może w następnym tygodniu zawożę to do pana Michała. Także ja się z tego żegnam, z tego miejsca. Wszystkich pozdrawiam. Oczywiście zachęcam do oglądania. Dzisiaj odcinek jaki jest, ale to mówię, jestem wykończony, bo tyle razy to nagrywałem, aż powiem wam szczerze, jednak jest piątek trzynastego, chyba też teraz właśnie się uświadomiłem troszeczkę. No wyszło jak wyszło. Także serdecznie za to przepraszam, jeśli wam się nie podobało. Jeśli wam się podobało, to oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, bo ja najchętniej mówię, lubię komentarze czytać, no kurde, no mało piszecie, no wiem, że ten film nie jest, może ta seria nie jest popularna, ale no bardzo chętnie bym popisał z wami na ten temat, kurde, co i jak, co byście widzieli w dalszych osłonach. Na pewno w następnym odcinku będzie przy budowie akcja trochę yy, tutaj, no tam gdzieś w tamtych okolicach, już nie wiem jak się nazywa, działka budowlana w każdym razie, będziemy wozić żwir tam na, na tą kurę, na tę sobolę, ale to w następnym odcinku wszystko zobaczycie. Dobra, ja się z tego miejsca żegnam, pozdro, hejo!